Witajcie, ja jestem Dawid.
Cześć, witajcie, jestem Daniel.
W tym odcinku poruszymy też ciekawy, myślę, temat, bo on pojawia się na wielu filmach, ale też wielu książkach logopedycznych, a mianowicie głośne czytanie pomaga osobom z blokadą, pomaga osobom jąkającym się. I tak często nawet jest w domach, że dzieci słyszą od rodziców: czytaj głośno i na pewno wtedy będziesz lepiej mówił. No i teraz postaramy się dzisiaj obalić niestety ten mit, bo to nie o czytanie chodzi w blokach mowy i jąkanie, ale rzeczywiście są pewne aspekty tego czytania, w ogóle czytania na głos, które trochę pomagają w ogóle w tym stanie, trochę zmieniają trochę nastrój tego stanu. No i może na początek zajmiemy się samym czytaniem w problemach blokad mowy. No, w szkole, Daniel, zgodzisz się z tym, że trzeba czytać na głos i to nie zawsze jest przyjemna sytuacja dla ucznia, który się jąka i blokuje.
Tak, oczywiście. Tutaj w szkole moim zdaniem jest często nawet najwięcej traum i jakichś takich różnych przykrych doświadczeń, jeśli chodzi o swoją mowę, o swoje blokady, jąkanie i w ogóle cały właśnie zespół emocjonalnych blokad, bo te emocje są i do tego jeszcze dochodzi stres, dochodzą właśnie te emocje silne, gdzie mamy publiczne właśnie wystąpienie, bo słucha nas przeważnie 20 albo 30 osób w klasie, plus nauczyciel, więc ta presja jest, no i to napięcie mocno rośnie, jak właśnie ktoś ma SBS. Więc no tutaj na pewno ja mogę nawet powiedzieć z doświadczenia, że miałem takich sytuacji kilka, nawet wiele było takich sytuacji, gdzie właśnie na przykład szła kolejka, każdy po kolei musiał czytać w ławce, prawda, i nawet już wiedziałem dokładnie, który fragment będzie mój, bo tam na przykład trzeba było czytać po dwa zdania, czy tam ileś, i no to było straszne <laughs> ogólnie. Mam z tym złe wspomnienia, wiem, że na przykład chciałem zacząć, jak już ta kolejka do mnie doszła, no i mimo tego, że chciałem głośno, chciałem tak wyraźnie powiedzieć to wszystko, fajnie zacząć, bo umiałem czytać oczywiście i chciałem to przeczytać, no ale te blokady były takie silne, że często było nawet ciężko zacząć jakikolwiek wyraz z siebie wydusić. I często kończyło się porażką też.
Właśnie, no i tak. Tak. I kończy się to porażką, no i ta porażka zostaje zapamiętana i skojarzona z czytaniem, jako że czytanie staje się czymś bardzo trudnym, no i staje się traumatycznym przeżyciem, które pamiętamy i przy następnej próbie również z pamięci odtworzymy tą sytuację i następuje blokada. No i to wszystko zaczyna się na początku właśnie od elementarzy, od takich rzeczy jak proste czytanie. I teraz pojawiają się już oczywiście elementarze, na przykład takie jak ten, gdzie czyta się metodą sylabową i teksty są tak napisane, że na przemian są kolory na przykład czarny i czerwony, to są te sylaby kolejnych wyrazów. No ale chodzi o to czytanie i weźmy na przykład sam rytm. Jest taka krótka czytanka. To mama i tata, oni idą do lasu, mała Jola ma lalę, Lola ma korale. I można takim rytmem całą czytankę odczytać i się nie zaciąć ani nie zająknąć. A jeszcze jak zrobimy to w pokoju samodzielnie, gdzie nie ma jakichś emocji komunikacyjnych z kimś, że to komuś czytamy, no to może nam się wydawać, pięknie czytam. Wszystko jest w porządku.
No właśnie, tutaj jest najważniejszy aspekt, który jest tak rzadko brany pod uwagę, prawda?
No i czy jest w porządku?
Ponieważ to ćwiczenie jest często zalecane właśnie przez logopedów, prawda? Najczęściej właśnie przez tych specjalistów, aby czytać głośno, wyraźnie, w domu, na głos. No niestety tutaj jest tylko aspekt ten jeden, czyli w pokoju, a nie ma innych takich aspektów sytuacyjnych, gdzie używamy mowy w innych emocjach, w innym nastroju, przy innych osobach i to niestety właśnie jest najważniejszy element, na co nie zwracają uwagę, ponieważ kiedy taka osoba niby sobie przećwiczy to fajnie, czyta głośno, wyraźnie i w miarę jej to wychodzi, to potem kiedy wychodzi z tego pokoju i na przykład, nie wiem, nawet pójdzie do sklepu, czy zadzwoni gdzieś, czy nawet się odezwie do mamy czy taty w domu, no to niestety już są takie blokady i jąkanie, jakie było przed czytaniem, czy nawet po serii czytań. Więc nawet jak właśnie osoby, no właśnie mówią, bo mamy też kursantów, którzy wykonywali całą serię ćwiczeń i sami też ćwiczyliśmy w ten i inny sposób, więc ja też właśnie lubiłem właściwie czytać, ale tylko jak byłem sam w pokoju. Więc to nie było tak, że ja nie lubiłem czytać, ale nie lubiłem publicznie czytać, kiedy byli słuchacze, kiedy były te emocje właśnie większe.
Więc tutaj właśnie jest ten aspekt sytuacyjny, co jest trudno właśnie zrozumieć tym osobom, które nie mają z tym problemu. Nawet specjalistom takim jak logopedzi, bo polecają czytać i twierdzą, że powinno być lepiej. Jak chodzi oczywiście o artykulację, o czystość dźwięków i ćwiczenie w ogóle mowy, to to jest super ćwiczenie, prawda? Czytanie na głos. Jak chodzi o wzmacnianie swojego głosu, barwy głosu, nakształtowanie i tak dalej, to oczywiście genialnie. To trzeba czytać głośno, wyraźnie, z artykulacją, nawet przesadną, żeby tą artykulację ćwiczyć. No ale jak chodzi o efekt, czy właśnie skuteczność w pozbywaniu się blokad mowy, jąkania, no to jednak jest to bardzo nieznaczne, a w sytuacji jakiejś innej właściwie nie ma w ogóle wpływu.
Niestety nie ma właśnie wpływu. Trochę to upewnia czasem w czasie czytania, że jak tak czytasz na głos kilkanaście stron, no to właśnie, to tak jest taki, wydaje się, że fajnie jest. I nawet czasami już wierzysz, o, tyle wyrazów czytasz, tyle super ci wychodzi. I można nabrać przekonania, że to się w ogóle przekłada dalej, a tym bardziej w myślach, gdybyśmy czytali to w myślach, to w ogóle wszystko czytamy płynnie i tutaj nie ma blokad i jąkania. Więc no, to nie ta tematyka, słuchajcie, to nie o to chodzi, żeby czytać na przykład specjalnie głoskę szy czy inne, bo jak ktoś ma kłopot na przykład na daną literę, na przykład ktoś ma kłopot na B, tak tutaj i będzie czytał to dom Bolka, bociany lubią dom Bolka, to mama bocianica, z myślą, że pokona obawy przed literą B. No niestety pomylicie się. To nie o to chodzi, bo ten tekst możecie poczytać płynnie, ale niestety w innej sytuacji nie. I na przykład jeszcze osoby, które mają piękny mechanizm kamuflażu, nasze statki Moro, no to w ogóle są pod ścianą czasami przy takim publicznym czytaniu, bo tu się już nie da nic wymienić. No tak wszystko jak piszę, trzeba to przeczytać i niestety jest pułapka. A dla innych osób to czytanie może być troszkę ułatwione przez to, że są jakieś tu wyrazy gotowe, trafi na dany wyraz. Tak jak wspomniałeś w szkole, że czasami już się liczy swoją kolejkę, kiedy będę czytał. O, i patrzę, o jakie zdanie jest, gdzie nie ma B, to sobie poradzę. No. Akurat B pamiętam z autopsji, no gdzie tam B, to była przecież tragiczna litera, bo ściśnie wargi i co, a nawet B, nic nie wyjdzie, tylko się napompujesz powietrzem i koniec. Więc Tak to się kończyło najczęściej.
Więc tak też można podzielić fajnie te takie dwie grupy osób może. Tak możemy taki podział zrobić, że czasem właśnie osoby z SBS czytają w miarę płynnie i na przykład wolą czytać niż mówić, niż właśnie z kimś rozmawiać, nawet publicznie czytać. Są takie osoby, a są też osoby z SBS, które w czytaniu w ogóle całkowicie się wykładają i mają po prostu na każdym słowie jakąś blokadę i jakieś zacięcia i po prostu jest jeszcze większe napięcie podczas czytania publicznego, czy nawet do jednej osoby, bo to tylko chodzi o tą osobę, żeby właśnie jak jest, to się włącza to napięcie przez te emocje. No i teraz właśnie, czy to może wpływać też pozytywnie na którąś z tych osób, z tych grup osób? No i moim zdaniem, jak ta osoba, która w miarę płynnie czyta i przy okazji ćwiczy sobie fajny ton głosu, odważny, pewny i artykulację i czytanie jednocześnie ćwiczy, to wtedy może to wpłynąć na jej pewność siebie, prawda? Bo ona ma taki dowód, że jednak może używać mowy w ten sposób, żeby mówić płynnie, prawda? Bo to też jest mowa, czy jak ktoś czyta. Ale no więc to jest taki ten pozytywny aspekt, ewentualnie może to wpłynąć, ale zapewne będzie to chwilowe. Będzie to tylko chwilowe, ponieważ tylko w tym momencie jej się udało w miarę płynnie czytać, a przyjdzie jakaś inna sytuacja, bardziej emocjonalna, czy jakaś na przykład, nawet ta najprostsza, jak krótka rozmowa z kimś obcym, no to już będzie bardzo ciężko na przykład i to, co wychodziło podczas czytania, podczas tej rozmowy może całkowicie być inaczej. Będzie pełno blokad.
Zatem czy w treningu nowej mowy również czytamy? Czy jest to wykorzystywane również do ćwiczeń nowej mowy? Jest wykorzystane, oczywiście. Szczególnie interesują nas teksty, kiedy są jakieś dialogi i trzeba zainterpretować, kiedy trzeba się wcielić w kogoś, przekazać jakąś treść, pilnować swojej techniki nowej mowy na danym poziomie. I na przykład są takie teksty jak na przykład idź przynieś kapoki, czy z wykrzyknikiem. I wciela się tutaj narrator, znowu inny kursant, nagle tato powiedział. I właśnie uczymy się wtedy intonacji, zmiany głosu, dbania o technikę i relaksację ciała, luzowanie. To bardzo uczy i po takim przetwarzaniu tych zlepków w czytaniu przenosimy później to na symulację, czyli na rozmowy, już bez czytania. Na przykład do takich ćwiczeń autoprezentacji. Bardzo też proponujemy, żeby wcześniej napisać sobie taki tekst o sobie, jak mam na imię, gdzie mieszkam, ile mam lat. No i potem przetwarzać go tymi porcjami, patrzeć, gdzie jest przecinek, kropka, wykrzyknik, uspokajać ciało, kontrolować po każdej porcji mowy, mieć kontakt wzrokowy. Na początku może to być przedmiot, potem to być może kontakt wzrokowy z kimś z rodziny, potem można się połączyć z kimś przez internet i tak stopniowo można taki tekst przeczytać, a później już z pamięci powiedzieć innym osobom.
Tak, oczywiście i nawet takim kolejnym fajnym dowodem jest to, że ostatnio nawet nasz kursant ćwiczył właśnie specjalnie czytanie, nawet jeszcze więcej niż to robimy, ponieważ jest ministrantem i już jest dłuższy czas tym ministrantem, prawda? Z tego co wiem i nigdy nie wyszedł właśnie na środek, żeby coś przeczytać. A ostatnio był jego taki pierwszy raz, jak chodzi o czytanie publiczne w kościele i już mógł spokojnie wyjść z nową mową na spokojnym, pełnym upłynnieniu i przeczytać jakiś tam fragment z Biblii czy Ewangelii właśnie przed cały kościół, przed właśnie całą parafię. I był z tego bardzo dumny, bardzo mu to fajnie wyszło, miał spokojną mowę, pewną, płynną, aż i nawet mamy to nagranie, prawda, ponieważ nam mama i tego kursanta to nagrała, bo też była dumna z niego, że jest taki dzielny, także naprawdę wielkie gratulacje za takie sukcesy. I właśnie to są takie fajne wyzwania i potem dzięki temu, że ćwiczymy pewne rzeczy, a na przykład w tej sytuacji jeszcze bardziej to czytanie, jak jest jeszcze bardziej potrzebne w jakiej sytuacji, czy w pracy właśnie, czy w szkole, czy w różnych innych sytuacjach w naszym życiu.
Więc dziękujemy za dzisiaj. Czytajcie mądre teksty, jak najbardziej rozwijajcie się, książki bardzo wiele uczą. No i słuchajcie i oglądajcie naszych następnych filmików, a my przygotujemy dla Was kolejne ciekawe tematy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękujemy za dzisiaj, do jutra.
Cześć.